Woda. Lasy. Nieskażona przyroda. To nie jedyne, co wyróżnia Sauerland. To również ojczyzna bardzo rozwiniętej produkcji armatury sanitarnej. Schell jest jednym z wiodących producentów wysokiej jakości armatury sanitarnej na całym świecie. Rodzinne przedsiębiorstwo z Olpe również w trzecim pokoleniu stawia na bezkompromisową jakość i dążenie do innowacyjnych i zrównoważonych rozwiązań. Wszystkie te wartości już w 1932 roku założyciel firmy Hubert Schell obrał za swoją maksymę. Decydując się na markę Schell, wybieracie Państwo wysokiej jakości produkty Made in Germany. Każdego roku wytwarza się tu ponad 15 milionów sztuk artykułów. Od pierwszej idei po gotowy produkt. Technicznie innowacyjne, estetycznie ambitne, perfekcyjnie wyprodukowane i powstałe we współpracy ze światowej renomy projektantami. Zapewnia to ponad 400 pracowników w naszych dwóch nowoczesnych fabrykach w Olpe. Czy to baterie umywalkowe, prysznicowe, spłuczki do WC czy pisuaru, regulacyjne zawory kątowe, zawory przyłączeniowe do sprzętu AGD czy do instalacji gazowych i grzewczych. Dostarczamy dziś ponad 2000 kompletnych rozwiązań dla zaspokojenia stale rosnących oczekiwań klientów z całego świata. Dotyczą one zwłaszcza poszanowania wody pitnej. Armatury sanitarne Schell pozwalają bowiem zaoszczędzić do 60% wody. Również spełnienie warunków higienicznych odgrywa znaczącą rolę, zwłaszcza w pomieszczeniach toalet publicznych. To typowe zastosowanie dla naszych bezdotykowych baterii umywalkowych, spłuczek WC i pisuarowych. Wiele modeli armatury Schell wyróżniono znakiem wydajności WELL i licznymi certyfikatami. Spełnienie wszelkich międzynarodowych standardów jest sprawą oczywistą. Jesteśmy obecni w ponad 50 krajach i liczba ich stale rośnie. Nic więc dziwnego, że naszą armaturę można dziś spotkać w wielu obiektach zrealizowanych na całym świecie. W naszych międzynarodowych centrach szkoleniowych przekazujemy naszym klientom wiedzę handlową i techniczną konieczną w ich codziennej pracy. Niemniej ważne jest dla nas także przybliżenie marki Schell wszystkim klientom.
To, co swój początek miało w 1932 roku w małym zakładzie w Olpe, dojrzało z biegiem czasu, by stać się ważnym przedsiębiorstwem światowego rynku. To historia sukcesu, który byłby niemożliwy bez kompetentnych i zmotywowanych pracowników. To ich wiedzy i innowacyjności zawdzięczamy to, kim dziś jesteśmy. Jednym z wiodących na świecie specjalistów w dziedzinie technologii armatury sanitarnej. Schell. Technologia armatury sanitarnej. Made in Germany.